No siema, dzisiaj troszeczkę luźny film, taki jak był z Dooma, ponieważ ograłem Death Stranding i no trzasnęło mnie. Tak mocno, że nagrałem ten film, znaczy nagrywam, czas teraźniejszy dla mnie teraz. I to będzie, jak mówiłem, luźny film, czyli nie mam skryptu, mam tylko punkty, o których chcę pogadać i będę pokrótce omawiał grę bez większego namysłu. <laughs> Więc jeżeli chcecie, możecie to odpalić w tle, nie będzie super montażu, po prostu gameplay z gry. I to jest forma podcastu, jestem białym człowiekiem, nagrywam podcast. <laughs> Nie no, żarty żartami. Ale no, czas pograć o Death Stranding, czyli grze, która no, zaskoczyła mnie. Najpierw może od takiego kontekstu historycznego, bo z grami Kojimy jestem dość nowy. No faktycznie pierwszy raz w jego gry zagrałem może z dwa lata temu, zaczynając od M G S-ów, a jeszcze wcześniej od M G R-ów. I powiedzmy, no zakochałem się w tym człowieku, no kurwa, on dobre gry robi. <laughs> M G S-y uwielbiam, no sorry, piątka i trójka to moje ulubione części. I od tych dwóch lat troszeczkę się szykowałem na to Death Stranding, choć nigdy nie było czasu, chęci i możliwości, żeby zagrać. Ale jakoś po paru latach udało się ruszyć dupę, żeby ograć Death Stranding i najkrócej i najlepiej można to określić jako najlepszy symulator chodzenia na rynku. Wiem, że w tym momencie zdenerwowałem jakieś parę tysięcy osób, ale tak, w gruncie rzeczy to jest symulator chodzenia i nie jest w tym nic złego, bo to jest najlepszy, jak mówiłem, symulator chodzenia. Będę się dużo razy powtarzał, wybaczcie. Tak gram proste założenia. Gameplayowo idzie z punktu A do punktu B. Tylko że wszystko po drodze jest po prostu jedną wielką przygodą. Wiecie, nie liczy się cel, liczy się podróż. I chyba Kojima wziął to do serca, bo każda podróż, każde wyruszenie z bazy to jest rozpoczęcie jakiejś pięknej przygody, która może nieoczekiwanie zaskoczyć. I gameplay, który się obraca wokół tego całego chodzenia, próbuje zrobić z całości, powiedzmy, sandbox z chodzenia. Ponieważ dostajemy tyle możliwości, tyle zabawek. Come on. Masz egzoszkielety, które mm, pozwalają ci nosić więcej rzeczy, szybciej się poruszać, czy dawać ci yy, wspomaganie na bardzo górzystych terenach. Mamy aerobagażniki, które mogą służyć jako, no, bagażniki, ale też <laughs> jako deska do jeżdżenia. Nie żartuję. Mamy pojazdy, mamy budowle, możemy budować mosty, możemy stawiać wszędzie drabiny, liny, żeby się przetrzeć przez wysokie góry lub przez bardzo ostre rzeki.
I to wszystko składa się na to, że na każdą podróż trzeba się przygotować, zaplanować, bo okazuje się, że dotarcie z dość płaskiego terenu do dość górzystego może być naprawdę trudne. I to, co bardzo, bardzo ekscytuje, że ciągle musimy uważać. To nie jest gra, którą możesz odpalić i na automacie grać, bo ciągle coś będzie. No tutaj się potkniesz, to trzeba złapać równowagę, trzeba balansować tym, co mamy na plecach albo nosimy w rękach. Jednocześnie musimy zwracać uwagę na całe otoczenie, bo otoczenie w tej grze to jest jeden wielki, główny bohater, bo jak możesz urozmaicić grę o chodzeniu? Dodaj ciekawy teren. I Kojima to zrobił. W tej grze masz wszystkie możliwe rodzaje terenów, jakie są możliwe. Są bardzo płaskie, dość praktycznie jak z Minecrafta, te płaskie plainy, ale też są góry, kamieniste rozdroża, piaszczyste wydmy. Wszystko w tej grze jest. Powoduje, że jeżeli przechodzimy przez dany teren, to musimy zaplanować, jak chcemy to zrobić, bo okazuje się, że po płaskim łatwo idziemy, a po takich kamieniach to ciągle się wywalamy, potykamy, przez co planowanie terenu, planowanie wycieczki, planowanie tego, jak chcemy się poruszać, jest naprawdę tutaj kluczowe. I to w pewnym sensie uzależnia. <laughs> To jest bardzo ironicznie względem tego, o czym ta gra jest i o pewnych, no można powiedzieć, przeciwnikach, którzy są też uzależnieni od takich paczek. Ale właśnie, noszenie paczek uzależnia. Często miałem tak, że idę do jednej stacji, to zbieram paczki z innych, no bo po, są po drodze, no to mogę coś dostarczyć albo odebrać. I ma coś w tym takiego uzależniającego, że chcesz odbierać te paczki, dowozić to i robić to jak najlepszą ocenie, bo to, jak doniesiesz paczkę, zależy ocena na koniec dostawy, bo można paczkę zniszczyć. I to jest bardzo ciekawe, bo paczkę można zniszczyć na piętnaście tysięcy różnych sposobów i lepiej, żeby ich nie niszczyć, bo w momencie, kiedy widzę informację, że paczka zniszczona, no to troszeczkę coś we mnie umiera, ale co, jak mo- co może zniszczyć? No kurde, no może się wywalić, to paczki zlatują na podłogę, możesz tymi paczkami rzucać, to też się zniszczy. W grze jest taki temporal, czyli deszcz, który fabularnie przyspiesza um, przepływ czasu dla danego przedmiotu, powodując, że paczki się rdzewieją i jak się paczkę e, uszkodzi, no to zawartość zaczyna się wtedy psuć. Możemy temu zapobiec, używając szprejów. Ja wiem, że brzmi trochę dziwnie, jak o tym opowiadam, ale naprawdę w tej grze <laughs> przenoszenie paczek jest czymś bardzo uzależniającym, nawet powiedziałbym chorym, bo Nagle przenoszę z jednego punktu trzy tony materiałów, na które muszę uważać i goddammit, to najlepiej spędzone pół godziny w moim życiu, bo takie przenoszenie paczek często tyle trwa, bo ma się dużo na plecach, trzeba uważać, gdzie się idzie, żeby nie zniszczyć tych paczek. I szczerze, grając miałem podobny feeling co w E T S dwa. Wiecie, Euro Truck Simulator dwa, gdzie też lecisz z punktu A do punktu B. Mam podobnie też. Odpalam sobie podcast czy film i odpalam Death Stranding i po prostu przenoszę te paczki. To jest naprawdę strasznie relaksujący gameplay, bo chodzi o to, żeby przenieść coś z jednego punktu do drugiego. I podczas tej drogi naprawdę mogę się zrelaksować, bo moje bodźce nie są atakowane z każdej strony. I po prostu idę, słuchając muzyki lub gościa z podcastu i, i dowożę. I na koniec dnia, kiedy już donoszę i dostaję informację, że pięć gwiazdek, yy, dostaję rangę S, no to, to sama ocena się podbudowuje. Ale tak, yy, i to jest symulator chodzenia, sandbox chodzenia, ale też to potrafi być gra akcji, bo dużo jest w tej grze elementów takich akcyjnych. Ma przykładowo mułów, czyli powiedzmy wrogich kurierów, których, z którymi możemy walczyć. I to też, no dobra, gra, walka w tej grze nie jest jakoś super skomplikowana. Ma przykładowo sznur, którym możemy związywać przeciwników, choć później dostajemy broń maszynową. I lepiej używać tą non-lethal, bo tego nie sprawdzałem, ale w grze śmierć jest czymś bardzo niepożądanym, bo autentycznie w fabule ktoś umrze, to trzeba ciało spalić, bo inaczej no, robi się wielki krater. Nie będę wchodził bardzo w szczegóły fabularne teraz. Ale nagle mamy, dostajemy takiego fajnego shootera z trzeciej osoby, gdzie musimy troszeczkę też uważać na paczki, bo oni też potrafią nie strzelać, też się uszkadzać. Nie ma tej akcji aż tak dużo. Powiedziałbym nawet, że jest za mało, że często ta akcja była często pomijana. Ja w pewnym momencie, jak dostarcza, po prostu przebiegam przez środowisko mułów, a boss fighty w grze, choć były naprawdę fajne, to rzadkie. O wiele częściej gra jest po prostu horrorem, bo w grze są wynurzeni, B Ts. I wtedy gra się zmienia w faktyczny horror. Otóż zaczyna padać deszcz. Po nasze dziecko na piersi, także to jest ta gra, gdzie mamy dziecko na piersi i to ma kurwa <laughs> sens. I nagle odpala się odratek i musimy skanować przestrzeń, szukając wynurzonych duchów, bo nie możemy na nich trafić, bo jeżeli nas złapią, no to no, zaczyna się nieciekawie. Te muły i B Ts są naprawdę ciekawym konceptem, jeżeli chodzi właśnie o urozmaicenie przenoszenia paczek, bo nie możemy po prostu biec. Musimy zwracać uwagę, co nas atakuje i dostosować się do tego, co się dzieje wokół nas.
W pewnym momencie będziemy się skradać, w pewnym momencie będziemy musieli atakować. A czasem będziemy naprawdę panikować, bo paczki się rozwalą, rozrzucą się, a my będziemy w dupie. No naprawdę powoduje, że każdy po prostu, każde zlecenie jest ważne i potrafi dodać adrenaliny, bo nagle wszystko, co mogło pójść źle, poszło źle i trzeba troszeczkę improwizować. I właśnie muły, te B Ts są idealnym dodatkiem. Na początku nie mamy za dużo możliwości radzenia sobie z nimi, ale jak mówiłem, im więcej gramy, tym więcej sprzętu dostajemy. Możemy strzelać krwią, możemy na ten przykład dostawujemy pancerz, który nas chroni. No gra, jak mówiłem, jest sandboxem. Gra daje ci bardzo dużo zabawek i pozwala się nimi po prostu pobawić. I to jest właśnie w tym piękne, bo jeżeli się nimi nie bawisz, to po co w to grasz? Tak naprawdę. W tej grze się masz bawić i urozmaicać sobie podróż. Ale nie tylko ty się tak bawisz, bo Death Stranding to jest M M O bez ludzi. Jeżeli odpalimy w grze tryb online, to na świecie gry spotkamy bardzo dużo rzeczy z innych światów, z innych, od innych ludzi. Czy to będą budowle, czy to będą paczki porzucone. I to jest jedna z najlepszych rzeczy w tej grze, ponieważ pomimo tego, że gramy na singlu, to czujemy, że to, co my robimy, ma wpływ globalny. To jest chyba naj-, właśnie najpiękniejsza rzecz. Bo idziemy sobie, widzimy most innego gracza, przechodzimy sobie lub patrzymy, że to jest mega górzysty teren, nie wiemy, jak się przez to przedostaniemy, ale nagle okazuje się, że ktoś też miał taki problem i jakoś go rozwiązał i my z tego rozwiązania korzystamy. I to działa w dwie strony, bo też my coś zbudujemy, uznamy, że hej, tu trzeba coś zbudować, bo nam, y, sobie nie radzimy i to pomoże innym graczom. I najpiękniejsze uczucie w tej grze jest takie, że w momencie, gdy to wybudujemy, skończymy grać, wrócimy dzień później, to zobaczymy informację, że ktoś skorzystał z tej drogi, ktoś skorzystał z tej drabiny, ktoś skorzystał z tej tyrolki. I naprawdę robi się miło. Mamy porzucone ładunki, które możemy dostarczyć. I po co to robimy? W sumie nie ma większego to znaczenia, ale chcemy to robić, bo uznajemy, że jak paczka leży, to warto ją dostarczyć. I to jest to właśnie gameplay loop. Dostarczasz paczki, budujesz rzeczy, które mogą się przydać nie tylko tobie, ale innym graczom. I to, co jest piękne w tym, że teraz po tych sześciu latach od premiery chyba, widać, ile graczy w to grało i ile rzeczy zostało tutaj wymyślonych. I powoduje, że trochę żałuję, że nie grałem tego na premierę, bo wyobraźcie sobie, że teraz macie tyle budowli w środku gry, że, które, między którymi możemy się poruszać, które ułatwiają grę, to co musiało być na premierę? Jak mało tego miało być. I pionierzy, którzy pierwsi zagrali, pierwsi wybudowali, to naprawdę byli pionierzy. Ja teraz wchodzę sześć lat później, już na gotowe praktycznie.
I dlatego troszeczkę wstyd, że nie gram Death Stranding dwa teraz, bo miałbym powtórkę z rozrywki, ale pewnie ogram kiedyś, ale naprawdę ten cały aspekt budowli graczy, znaków, bo nagle patrzę znak, że zaraz będą B Ts wynurzeni, trzeba troszeczkę bardziej uważać. No wow, to, to powodowało, że ja czułem, nie czułem się sam grając w grę single player i to było bardzo miłe uczucie pierwszy raz, bo to, to nie było, to jest chyba coś nowego, nie kojarzę gry, która by robiła coś podobnego. A widać, że Kojima bardzo stawia na ten system socjalny, bo też mam tryb rankingowy, o którym nie będę gadał, bo jest on mech. Taki mech, mech. Zagrałem raz, dostałem czterysta metalu i nie wróciłem ponownie. No, to ograłem, to pogadam trochę o gameplayu. Wiem, że to jest bardzo szczegółowe omówienie rozgrywki, ale jak mówiłem, to jest luźny materiał, który, którym chcę po prostu pogadać, chcę wygadać się o tej grze. A wygadać chcę się o fabule, bo to jest Kojima. Kojima jest znany z wielu rzeczy. Jedną z tych rzeczy jest to, że potrafi napisać genialne fabuły, które są mocno niekonwencjonalne, ale emocjonalne zarazem. I Death Stranding to jest gra, przez którą ostatnie sześć godzin to był emocjonalny roller coaster. I będę zupełnie szczery. Na początku myślałem, że to będzie o wiele głupsza fabuła. Jak zobaczyłem, że postacie nazywają się typu Die Hardman, Hartman, Mama, to myślałem sobie, okej, dobra, Kojima palił za dużo, to, to nie może być dobre, ale pod koniec, kiedy okazuje się, kim są te postacie, dlaczego się tak nazywają, co one robią, to nagle wszystko zaczęło się tak łączyć. I to było wręcz kuriozalne, jak naprawdę najgłupsze możliwe rozwiązania fabularne tu potrafią działać. I tak troszeczkę nawiązując, w tej grze jest bardzo dużo właśnie takich kojimizmów, czyli absurdalnych, głupich na pierwszy rzut oka pomysłów, które na koniec dnia bardzo dobrze się łączą i potrafią dowieść. No, Kojima nie potrafi w subtelność, często ci wali w ryj tymi wszystkimi nawiązaniami, symboliką, ale działa to w jakiś sposób. Nie wiem, jak on to robi, ale nie czułem dyskomfortu Wię- przez większość czasu. Były momenty, gdzie ja po prostu łapałem się za głowę, bo to już by było za dużo, że to była głupota totalna, ale przez większość czasu to się naprawdę bardzo dobrze łączyło i łączyło się to w spójną, ciekawą, koherentną fabułę. Fabułę, która jest naprawdę pompatyczna, która dotyczy naprawdę dużych rzeczy, ale w głównej mierze jest to o postaciach.
Bo gdzieś duże, wielkie wydarzenie, ale koniec gry to jest po prostu rozmowa dwóch osób. I emocjonalny koniec, ja się prawie poryczałem. Ja naprawdę ciężko mnie ruszyć teraz z grami, naprawdę jest bardzo mało gier, które mnie ruszyły emocjonalnie i Death Stranding zalicza się do takiego małego grona. Na koniec gry no prawie ryczałem jak dziecko. I to naprawdę wow. Szamboba. I faktycznie po przejściu Death Stranding czuję, że Kojima już nie miał hamulców. Konami go <laughs> ograniczało. Widać przykładowo porównując do M G S-a piątki, bo też widać takie duże naleciałości z tej części w Death Stranding, ale tu Kojima po prostu każdy pomysł, jaki miał, wrzucał do gry i na początku tego jest za dużo, może to przytłoczyć, ale wraz z przejściem gry no faktycznie już zaczyna się tym przyzwyczajać do kojimizmów, tego jego głupich pomysłów, do tego, że skanuje każdą <laughs> żywą istotę i wrzuca do gry. Naprawdę w tej grze jest naprawdę bardzo dużo cameosów, celebrytów czy ludzi z branży i nie mogę się po tym doczekać, co odwalił w Death Stranding dwa, bo jeżeli w jedynce takie coś zrobił, to boję się, co on w dwójce zrobił. Ja już widziałem trailery, obejrzałem trailer do Death Stranding dwa przed przejściem i kompletnie nie rozumiem, o co chodzi, ale po przejściu jedynki nagle wszystko się łączy, dlaczego tu to jest tu i troszeczkę jestem nahypowany na dwójkę, ale dopiero za rok ogram minimum, więc trochę sobie jeszcze poczekam, ale nie pogadam o grafice, bo grafika w tej grze jest przepiękna. Gra korzysta ze silnika Horizona i ja nie rozumiem, czemu yy, ta gra wygląda tak dobrze. <laughs> Horizony wyglądały ok, ale tutaj to jest naprawdę inny poziom. Tu mówimy o fotorealizmie i choć modele postaci widać, że są już stare, no są jeszcze takie plastyczne, nie są takie idealne, ale środowisko wygląda świetnie. I tutaj może pogadam o takiej jednej głupiej rzeczy, bo dużo ludzi przy okazji Death Stranding dwa, które też działa na Decima Engine, zaczęło gadać, po co Unreal Engine pięć, skoro jest Decima, czemu nikt nie używa Decimy? To samo mówili przy Doom The Dark Ages. I ja może wyjaśnię. To silnik nie powoduje, że gra jest piękna. Silnik nie powoduje, że gra jest fotorealistyczna. To artyści to robią. Silnik w tym może pomóc, ale na koniec dnia to silnik nie zrobi ci pięknej gry. No silnik ci nie zrobi fotorealistycznej gry. Silnik ci zrobi po prostu to, co ty chcesz. To, co Kojima zrobił Death Stranding, może byłoby przenieść na Unreal Engine. Czemu by nie? No to są ci sami artyści. Kiedy odpalacie silnik, to nie macie już gotowej gry. Koniec, kropka. Tylko macie zespół artystów, grafików, którzy pracują w pocie czoła, żeby zrobić to fotorealistyczne. Czy Unreal Engine jest świetnym silnikiem? No nie. Ale dużo osób, które nie zna się na silnikach, nie zna się na grafice, właśnie wysuwa takie wnioski, bo każda gra z Unreal Engine słabo działa i o, wygląda realistycznie, ale słabo działa. Nagle przychodzi ktoś, kto ma, kto ma inny silnik i mówi, o, to czemu nikt nie korzysta z tego silnika? Może dlatego, że po pierwsze, jak odpalam taki silnik, to nic kurwa tam nie ma. To sobie macie skybox i koniec, i resztę musicie sami dodać. I to, że gra wygląda tak przepięknie, tak fotorealistycznie, znowu to wynik ludzi, grupy ludzi, programistów również, a nie, a nie, a nie samego silnika. No silnik wam gry nie zrobi, to ludzie zrobią. No i przy grafice to też o audio, no muzyka jest świetna. Nie jest energiczna, jest ona spokojna, dramatyczna. Dramatyczna w momentach fabularnych, ale spokojna w momentach, kiedy przynosimy paczki. Od czasu do czasu odpali się jakiś utwór w tle i tu może moje zażalenie, że te utwory zawsze mi się odpalają w najgorszych momentach, że utwór się zaczyna, zaczyna grać, muzyczka pięknie, wokale i nagle trafiam na B T S, Move, już trafiam na koniec zlecenia i muzyka się urwa po prostu, że zanim muzyka się rozkręci, to już się skończyła, bo za szybko donoszę paczki. <laughs> Ale chyba czas pogadać o tym, że to nie jest gra dla każdego. Death Stranding to nie jest gra, w którą poleciłbym każdemu. Polecę każdemu, żeby spróbować, ale wątpię, że każdemu się spodoba. To jest bardzo specyficzna produkcja, która może odetchnąć od siebie. Ja rozumiem, że komuś się może nie podobać tempo gry, bo to jest no, symulator chodzenia. Rozumiem, że komuś się nie podoba fabuła, bo jest zbyt dziwaczna, ale to jest chyba rzecz z sztuką. Wiem, sztuka, używam tego, że coś dużego, ale no co, inaczej tego nie mogę nazwać, że jeżeli masz dzieło sztuki, które każdemu się podoba, to szybko ono zostaje wyblakłe. Patrz Squid Game, które pierwszy sezon był o kapitalizmie, o tym, jak niszczy ludzi, jak potrafi naprawdę zmusić człowieka do niewyobrażalnych rzeczy. A później masz drugi, trzeci sezon yy, i kochamy Netflixa, który chyba już kolejny serial zagraniczny spieprzył totalnie, robiąc wielkie multiversum, ale o tym, nie o tym. I Death Stranding jest grą, która podzieli graczy. Podzieliła graczy, bo mamy ludzi, którzy naprawdę kochają tą grę. Ja też do tych się ludzi zaliczam, ale są ludzie, którzy po prostu nie łapią tego. Po prostu zagrają, zagrali, nie łapią tego, czy to jest po prostu symulator chodzenia. I to jest absolutnie zrozumiałe i nie będę nikogo linczował za to. Po prostu to jest gra bardzo specyficzna dla specyficznego odbiorcy. Do mnie to trafiło jak siemasz. Mówię, jeżeli, jeżeli lubicie grać w E T S a, zagrać w Death Stranding, to jest duża szansa, że wam się to spodoba. <laughs> Ale jak mówiłem, polecam spróbować. Spróbować nie zaszkodzi, bo gra już była rozdawana chyba z pięć razy. Ja akurat trafiłem na Director's Cut, więc miałem też te fabularne rzeczy z Half-Life'a i Cyberpunka. I naprawdę doceniam gry, które są odważne, które nie są bezpieczne. Przykładowo lubię Alan Wake'a dwa, bo też dzieli graczy, niektórzy go lubią, niektórzy nie. I na koniec też mogę powiedzieć coś dobrego The Last of Us dwa, bo też może mi się nie podobało, ale są osoby, którzy uwielbiają The Last of Us dwa. I Death Stranding to zależy od takiego grona gier, które potrafią podzielić społeczność, bo są na tyle dziwne i odważne, że chce się w nie grać, że nie każdy to polubi. I na koniec pogadam o ostatniej rzeczy, którą mam zapisaną, że to jest doświadczenie. Tak, Death Stranding to jest bardziej doświadczenie niż gra. Po zagraniu nie ogram drugi raz Death Stranding. Nie, czemu miałbym? Po prostu to jest gra, którą ogrywasz się raz. Czy wrócę do gry? Oczywiście, bo zakończenie pozwala ci więcej paczek ci dostarczać, ale cała fabuła, cała ta droga to jest jeden raz. Drugi raz to już będzie troszeczkę mielenie tego samego. I po zakończeniu miałem takie, okej, to było to doświadczenie. Drugi, ra- drugi raz tego samego już nie doświadczę. To było... I tak się cieszyłem, że nie dostałem spoilerów. Spoilery by mi całość gry by chyba mi zniszczyły. A tak ogrywałem to na świeżo, bez żadnej wiedzy tak naprawdę. I czułem się wchłonięty. Ostatnie sześć godzin ja po prostu przeleciałem. Pyk, tak minęło. Jeżeli na napisach końcowych, której z kolei, bo ta, ta gra ma wiele napisów końcowych, siedzę i nie jestem w stanie zebrać myśli, to wiem, że ta gra była dobra. Są gry, gdzie po napisach końcowych po prostu siedzę, myślę sobie, a fajnie było, idę do następnej gry, ale są gry, gdzie siedzę i myślę. Rzadko to się zdarza, ale jak się zdarzy, no to mam do czynienia z dobrą produkcją. I naprawdę będę pamiętał o Death Stranding długo. To zasiądzie w mojej pamięci. To leci do grona gier, które no według mnie są specjalne i Będę o niej zawsze wspominał w jakichś kategoriach najlepszych doświadczeń w świecie gier. Dobra, patrzę, że mi wybija już prawie pół godziny. Pewnie to będzie krótsze, ale naprawdę jestem zadowolony. Autentycznie ograłem i powstaje ten film, dlatego że tak mi się ta gra spodobała. Nie myślałem, że tą grę omówię. Nie myślałem, że zrobię film na podstawie tego. Myślałem, że po prostu ogram, będzie mi się podobać, ale jak widać siedzę i nagrywam o tym. Tak bardzo gra mi się spodobała i polecam też wam ograć. Spróbować, bo kurwa warto. No, a ja będę spadał, bo co, muszę robić dalej film ze Security Breach. Spokojnie, ten film się robi. Film ze Serious Sama będę robił dopiero na początku sierpnia, zacznę production cycle, więc spodziewajcie się, że na, no, będę robił to back to back, ale nowe filmy na horyzoncie, a ja no, spadam dalej nosić paczki. <laughs> Siema.